Cześć, jestem Artur, ze mną tradycyjnie Piotrek, Radek, a dziś porozmawiamy o samochodach luksusowych.
Cześć.
Co czyni samochód luksusowym? Panowie.
Ja się nie będę wypowiadał, bo nigdy, że tak powiem, za wysokie progi na moje nogi. <laughs> Nie aspirowałem do tych luksusów. Tak naprawdę, no, to trzeba sobie zdać...
Znaczy, ja cię kojarzę z wielbicielem S-klasy.
Tak, bardzo mi się... Ale, ale pytanie, to też kwestia jest od wersji. Czy, S, czy to jest luksus? Co jest synonimem luksusu? Bo słuchajcie, moim zdaniem to jest kwestia zestawienia. Jeżeli ja sobie zestawię malucha, nawet już w tym momencie z Fiatem Tipo, no to, to jest przepaść, to, to jest luksus, tak?
A, jesteś bardzo skromny.
Ale generalnie no to, to też jest kwestia, o, o, do czego przyrównujemy, tak? Ten luksus. No bo to już faktycznie, jeżeli na przykład jeździsz jakimś dobrym e, samochodem z segmentu jakiegoś tam średnio wyższy, załóżmy będzie to Mercedes E-klasa, dobrze wyposażonego, to powiedz mi, co tak bardzo by cię zdziwiło, albo co tak bardzo by na tobie zrobiło dobre wrażenie, bądź nawet nie piorunujące wrażenie, jakbyś wsiadł do, załóżmy, jakiegoś Rolls Royce'a. No oprócz tego, że to jest marka, to co tam będzie więcej? To też jest takie pytanie.
Mi się wydaje, że wielkość, bo to z, z reguły y, luksusowe to są te najwyższe modele.
Przestrzenne w sensie?
Tak, S K, B M K, siódemka i tak dalej, i tak dalej. Te największe z reguły. Jak jakaś marka ma największy model, to to ich jest ten luksus. No są takie marki, które nie mają w ogóle takich, y, takich modeli. Nie? No wiadomo, jakby to też są marki, które nie są odbierane za luksusowe, typu tam, nie wiem, Fiat, Dacia i tak dalej.
Oczywiście, absolutnie. No w ogóle moim zdaniem nie aspirują, to nie jest ich target, ta klasa osób, zasobność portfela, którzy, ludzi, którzy chcą się rozglądać za tego typu samochodami.
Jasne. No dobra, ale, ale powiedz mi taką rzecz. Y, Czy dla ciebie luksusem jest S K w jakimś tam, nie wiem, podstawowej konfiguracji?
Jeżeli miałbym powiedzieć, czy ono jest luksus, czy to jest jakby dla mnie synonim luksusu, to nie.
Też mi się tak wydaje. No to taka zwykła S K to nie jest auto, gdzie będziesz jeździł z kierowcą.
Ale jak to fajnie brzmi, zwykła S K.
<laughs> No faktycznie, nie?
<laughs> Zwykła S K.
Czyli musi być Maybach S sześćdziesiąt trzy A M G.
Znaczy nie, właśnie nie.
Ale to...
Wydaje mi się, że, że taka dobrze skonfigurowana S K jest jak najbardziej luksusowa, y, kosztuje majątek i tak dalej, e, ale jest też ten Maybach, który z kolei kosztuje jeszcze pięć pięter wyżej.
Tak. Tak, że możesz sobie wybrać stado owiec, z których będzie robiony tapicerka,
Dokładnie.
No, no właśnie.
prawda? Więc może to jest kwestia tego luksusu, ta możliwość e, konfigurowania w zasadzie każdej twojej zachcianki jak chcesz.
Ale...
Może to to jest ten luksus, prawda? Może to nie jest kwestia wygody samej w sobie.
Ja nie, ja nie wiem, czy ja dobrze kojarzę, ale w Rollsie nie może być krowa ugryziona przez komara.
Tak, tak. Mhm, jest tak.
No to, ale to, to pytanie, czy to jest...
No, to jest luksus.
A czy luksus? No na pewno to bez dwóch zdań jest swojego rodzaju coś, co jest nie do pomyślenia. Nie możesz nawet mieć możliwości wpływu na to, jak, że tak powiem, w normalnych, seryjnie produkowanych samochodach, z jakiego to jest, znaczy z jakiego materiału, a i owszem, prawda? Ale jakby dobór jak, jakby odpowiednich zwierząt hodowlanych do tego, żeby wyprodukować taką tapicerkę, no to, to już przechodzi ludzkie pojęcie, tak? No to...
Ale to też nie jest tak, że z tych samochodów luksusowych potem na te niższe klasy schodzą czasami opcje wyposażenia, tak?
Tak, jasne.
Że tam mamy zastosowane te najnowsze technologie bardzo często, no bo one, na, zanim jest to produkcja wielkoseryjna, są po prostu drogie. A tam też troszeczkę są testowane, jak one się sprawdzą, ustandaryzowane.
Ale zobaczcie, bo to ja mam na to taką teorię. Zresztą o tym będziemy pewnie za chwilę rozmawiać, bo jak to przy autach luksusowych pogadamy pewnie o utracie wartości. E, ale zobaczcie, ten, te właśnie najwyższe segmenty, te auta takie no naprawdę już turbo luksusowe, no wiadomo, w większości bardzo szybko tracą na wartości. A tak jak Artur mówi, jeśli do tych niższych modeli jest przerzucane to wyposażenie, to z reguły te auta takie mocno skonfigurowane mają zupełnie odwrotną tendencję.
Tak, to prawda. Są bardzo poszukiwane na rynku.
Tam to jest poszu...
Tak jak wspomniałem właśnie, tą wcześniej wyciągnąłem do przed szereg tą E-klasę. Wyobrażacie sobie E-klasę wyposażoną w takim stopniu, że dorównuje S-klasie? Bo ja tak.
No,
Dokładnie.
To, to może być.
no tak.
Oczywiście nie będzie takich e, udogodnień konstrukcyjnych, które uniemożliwiają.
No chyba nie ma lodówki w podłokietniku w E.
No tak, i te regulowanej, regulo, dokładnie, to są właśnie te ograniczenia konstrukcyjne, o których mówię.
No bo, bo wielkość chyba auta.
Oczywiście można sobie zamontować e, kanapę tylną regulowaną, żeby w każdej płaszczyźnie sterowany elektrycznie e, zagłówek, wyjeżdżany automatycznie podłokietnik, podgrzewane te podłokietniki, chłodzone i podgrzewane cup holdery, telewizory, tablety. Takie, takie rzeczy na przykład w dobrze skonfigurowanej S-klasie są i ja uważam ten samochód za bardzo komfortowy i luksusowy, naprawdę. Mieliśmy okazję nie jeden raz oglądać, siedzieć w takim aucie i muszę powiedzieć, naprawdę robi bardzo dobre wrażenie. Dla porównania będę się odnosił tylko i wyłącznie do mojego e, wrażenia. Miałem też okazję zobaczyć, jak wygląda wnętrze, posiedzieć, porozglądać się, podotykać, ponaciskać w Bentleyu, gdzie jakby ta dysproporcja cenowa w stosunku do S-klasy jest e, ogromna. Niemniej jednak nie mówię jakby już o jakości tych materiałów, bo ciężko tak na pierwszy rzut oka bądź na dotyk to stwierdzić. To mi się bardziej podobała S-klasa. Oczywiście może ten Bentley jest bardziej wysublimowany, on jest w ogóle pewnie kierowany też do innego odbiorcy. Ale jeżeli ja, widząc tych aut, a mamy do czynienia z tymi samochodami X, mogę powiedzieć, że naprawdę w S-klasie, w nowej S-klasie, w bardzo dobrze skonfigurowanej, siedzi się i ma się wrażenie naprawdę bardzo luksusowego samochodu. I moim zdaniem nie odstaje na tyle, żeby w jakikolwiek sposób powiedzieć, no bardziej mi jest wygodniej, o dużo bardziej jest mi wygodnie na przykład w tym Bentleyu, tak? No moim zdaniem to już jest kwestia materiałów użytych i kwoty za...
No to... No o to chciałem zapytać, co dostajemy płacąc więcej, tak?
Status, unikalne materiały, personalizacja większa,
No na pewno. Na pewno, bo nawet ostatnio zwrócił, zwrócił mi się w uwagę artykuł, w którym procentowo było pokazane, ile części z B M W siedem znajduje się w Rolls-Royce.
komfort jazdy,
To była grubo ponad połowa. Więc to też jakby pokazuje to.
No właśnie.
Tak samo na przykład mamy w Lamborghini e, Urus versus na przykład Audi e, Q siedem, Q osiem, S Q osiem, prawda? Na przykład. To, to, to tam, tam są po prostu podzespoły, które są żywcem przeszczepiane do tego samochodu. No płacimy za trochę inną budę i za ten jednak emblemat. Jednak to tak jak wspomniałeś, marka, prestiż, ekskluzywność,
ekskluzywność i status.
Tak, ale, i, ale wiesz, to auto, taki Bentley czy taki ten Urus wjeżdża na ulicę i wszystkim się łamią karki nagle.
niedostępność, status. No wiadomo, to...
A wjeżdża S-klasa?
No tak, wiadomo, wjeżdża Bentley, nie ma, że nie wiem, wszyscy wiedzą, że jadę, tak?
No, dokładnie.
<laughs> No.
Ale to też tak spotykamy nawet w biznesie, że są takie branże, w których prezesi firm mówią, nie wypada podjechać na negocjacje kontraktu kiepskim samochodem, bo to pokazuje, że możemy nie dać rady, nie stać nas, żeby nie powiedzieć, że może helikopter.
Tak. Mhm. Mhm.
No, na pewno są w dwie strony, że to wypada jakimś skromniejszym, żeby cię nie naciągnęli i wypada też jakimś luksusowym, żeby pokazać swój status i faktycznie na jakiejś pozycji jesteś. Na pewno, czyli sam widzisz, prezencja i odbiór innych, no to też to jakby kupuje się za, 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 za tą kwotę, za ten samochód luksusowy. Jednak no nie bez przyczyny Maybachy wożą tych oficjeli, mają nawet wersje z odpowiednio przygotowanymi też e, elementami służącymi na przykład do wieszania flag, prawda?
Mhm.
Tak jak w B M W siedem też były wypuszczane takie wersje, prawda, takie dyplo-, pod dyplomatów. No to bez, bez dwóch zdań, no to to jest jednak ten prestiż na, na pewno. Tak, tą kwotę się płaci za ten prestiż, za te materiały, za postrzeganie.
Oho. To co, mamy dużo pieniędzy, mamy samochód luksusowy, teraz go trzeba utrzymać.
No właśnie, to ciekawe.
No ale to myślę, że one nie są jakoś, nie specjalnie odbiegają bardzo od tych kosztów utrzymania tych samochodów sportowych tak naprawdę.
Znaczy... Mhm.
Chociaż też bardzo często te samochody sportowe uchodzą też za luksusowe. Bo to też jest ciekawe. My skupiliśmy się po prostu na tych klasach S, siedem, osiem, w sensie Audi, Mercedes,
Tak.
Rolls, Bentley, tak.
tutaj mamy tak, plus te marki premium, ale tak de facto samochody te wszystkie sportowe typu Porsche, Ferrari, Lamborghini, to też są samochodami luksusowymi i za takowe uchodzą.
Mhm.
No i teraz jak połączymy sobie ten samochód sportowy z luksusowym, no to tu się zaczyna zabawa, jeśli chodzi o koszty serwisu. Komplet hamulców naprzód, ceramika.
No dokładnie. Do, do, dokładnie, no to, yy, to nawet nie są dziesiątki tysięcy, tylko no to zależy jeszcze jakie auto i jakie te, jakie te hamulce, ale to...
No to, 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 to można za, w tej cenie można kupić po prostu inny samochód. <laughs> Kompletny, prawda?
Tak, no bo to słyszałem historię, że pięćdziesiąt tysięcy to nie jest jakby problem wydać na hamulce w, w takim samochodzie.
Nie, absolutnie. pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt tysięcy.
Prawda? Nie wiem, czy czytaliście kiedyś koszty utrzymania Bugatti, na przykład Veyrona.
Tak.
Opony tam są dedykowane, <laughs> które
Jeżeli ja się mylę, co jakiś określony przebieg, nie chcę teraz mówić co ile, ale producent zaleca wymianę właśnie tych opon Co jakiś tam przebieg i to wcale nie duży, żeby była jasność.
trzeba tak. Ja to pamiętam, tak.
Nie wiem, czy tam było dziesięć piętnaście tysięcy, nie chcę
Tak.
I tam jest jakiś rozmiar tylko pod Bugatti zrobiony.
teraz skłamać, ale
Tak, i to chyba Michelin to robiło te opony dla nich.
no bo to są określone.
Nie, może się mylę, ale, ale jakaś renomowana marka i to jest tylko pod Veyrona na przykład zrobione.
Na pewno. Ale wiecie co, z drugiej strony, no, pytanie jest takie. No dobra, koszty utrzymania okej, okay, faktycznie są wysokie, ale z drugiej strony te koszty utrzymania versus przebieg, te samochody tak naprawdę no, nie robią dużych kilometrów.
Ale słuchaj, ostatnio mieliśmy na naszych aukcjach Rolls Royce'a, zresztą bardzo szumnego i znanego pana, medialnego pana, i tam było sto trzydzieści tysięcy przebiegów w Rolls Royce'ie.
Medialnego.
I to jest dla tego samochodu to była dyskryminacja rynkowa.
No to, to, no i w ogóle to tam wtedy eksploatacja, wiesz, przy takim przebiegu, no to już jakaś tam wymiana klocków to standard, wiadomo, oleje, filtry i tak dalej.
To już się rozrządy pojawiają.
Dokładnie i, i na pewno jeszcze jakieś inne komponenty, które pewnie są mega drogie, bo e, producent pewnie nie zakłada zbyt częstej wymiany tego, no bo tymi samochodami się nie robi dużych przebiegów.
Wymiana klocków w tym Rolls Royce, bo akurat klient, który od nas go kupił, jest to klient, którego znam. Po, rozmawialiśmy i w wolnej rozmowie mówił, że wymiana klocków sześć tysięcy złotych.
No, to pięknie.
Generalnie. Wymiana klocków w serwisie w Warszawie.
Nie, nie wiem, czy kojarzycie też takie memy z e, cykl życia Audi A osiem. <laughs> W Niemczech prezes firmy i, pot, i potem ono zlatuje po jakąś
Turecki wataszka.
Do ka- polski, polskiego kafelczarza.
tam ekipę budowlaną. <laughs> Tak. Chyba w piątym posiadaniu.
Tak jest, no.
Więc to takie są znamienne.
A i mało tego, i z niższym przebiegiem niż robił <laughs> niż pięć lat wcześniej.
Niż, niż oddawał prezes.
Tak.
Więc to tak faktycznie czasami jest. Nie wszystkie, no bo to nie mówimy o tych naprawdę takich bardzo prestiżowych, bo te z reguły, ale to też jest ciekawe, bo wcześniej te samochody nawet tak, tych marek Rolls-Royce ciężko było spotkać z tak dużymi przebiegami. To mhm. teraz, gdzie one są bardziej dostępne, no pojawia się no nawet u nas Rolls-Royce z przebiegiem stu trzydziestu tysięcy.
Bardzo, jeżeli mówimy też o luksusie, to warto też na przykład wspomnieć, bo mamy też na aukcji w tym momencie Mercedesa V-klasy, który ma zabudowę Klasena. To też bardzo luksusowy samochód, który jest właśnie typowo przeznaczony do tego, żeby wozić w bardzo komfortowych warunkach na spotkania, czy też te spotkania nawet odbywać w trasie, pracować, bądź po prostu w komfortowy sposób podróżować.
Mhm.
I to też są samochody, których konfiguracja, załóżmy, kupujemy takiego za trzysta tysięcy w salonie Mercedesa V-klasę, a dodatkowo milion dwieście kosztuje doprowadzenie go do, do, do takiego, do takiego po prostu stanu, więc to też możemy powiedzieć, że to są samochody luksusowe.
Zrobienie z tego klasena, nie?
Tak samo Brabus. Brabus ma oddziały, które przerabiają Sprintery, przerabiają właśnie V-klasy, przerabiają pod to, co klient sobie zażyczy. Ten indywidualność, ten luksus decydowania o tym, co chce, jak chce, z jakich materiałów.
Mhm.
To jest, to jest właśnie moim zdaniem ta, ta, ta synergia.
Ale to też jest ciekawe, co poruszyłeś, bo bardzo często można myśleć, że jedzie taka ekipa budowlana, a tu jedzie coś takiego, tak?
Mhm.
Taka fałka, multivany rzadziej, chociaż też się, też się takie zdarzały wersje, mieliśmy takie z dwoma fotelami z tyłu, prawie jak ten Chippendale, więc, więc to też patrzysz, myślisz, że jedzie samochód taki jakiś typu van zwykły, a tak naprawdę w środku tam jest jak w Jumbo Jecie, nie?
Zdarzają się też.
Tak naprawdę.
Dokładnie. Ale ciekaw jestem, czy każdy kupując taki samochód bierze pod uwagę tą utratę wartości, bo ona przy takich samochodach typu właśnie ten Klasa
Jest ogromna, to prawda.
No bo, no bo tam, jeżeli my mamy tą przegrodę oddzielającą ten przedział pasażerski od kierowcy, to tak naprawdę no, ten samochód już jest wycofany z normalnej eksploatacji, bo nie wyobrażam sobie, że jesteś oddzielony od dzieci, które tam jadą w fotelikach.
spektakularna, bym powiedział. Tak.
Znaczy, czasem bym sobie wyobrażał, ale <laughs> praktyka mówi co innego, więc niestety nie mam takiej zasłonki z telewizora, ale no, nieraz byłaby pożądana, aczkolwiek no, kto to inny kupi, tak? A te samochody z drugiej strony mocno szybko też dużo jeżdżą, bo wożą tych V I P-ów i
No właśnie.
I weźmy pod uwagę to, co, o czym mówiliśmy.
szybko się
Osoby, które chcą się jednak zdecydować na taki samochód, bardzo mocno stawiają na tym, żeby zindywidualizować, spersonalizować go pod siebie.
amortyzują. Mhm.
A tutaj jednak kupuję coś, co już jest zrobione pod kogoś.
Pod kogoś, tak.
Niekoniecznie to, to też jakby nie chodzi, że ten towar luksusowy, jak jest tańszy, to on jest bardziej pożądany. Niejednokrotnie nie. Ta niedostępność właśnie tego mhm.
Nie, nie, nie.
produktu i ten efekt prestiżu tworzy właśnie z, z tego ten luksus, to co jest takie niedostępne, co chcemy mieć.
Ja kojarzę, nie wiem, butelkową zieleń i czerwone wnętrze, jakieś takie Alpiny czy coś.
Tak, tak.
Teraz też mamy B siedem Alpinę, jest yy, taka niebieska i wnętrze jest kremowo-granatowe. No właśnie, i to jest ta ekscentryczność, którą ktoś wykazał dla siebie, ale mało dla kogo innego ona jest atrakcyjna, bo patrzysz i
Ktoś tak chciał. Ale, ale...
To się zgadza.
mówisz, no i jeszcze bardzo dziwne koło do tego. Więc i to jest do kompletu samochód za setki tysięcy złotych, ale no bardzo specyficzny.
Tak, dokładnie. Jasne, ale zobaczcie, ja mam taką teorię, że jakby ta, ten problem z późniejszą odsprzedażą, te, te wszystkie jakby tutaj e, czynniki, które na to wpływają, jakby też budują e, jakby e, chęć zakupu takiego auta przez kogoś, kto chce mieć taki indywidualny samochód, bo on o tym wie, e, że ten później taki zwykły Kowalski to nie będzie tego samochodu chciał, on jest w ogóle e, jako używany niesprzedawalny, a dla mnie to jest fajne, bo on się nie pojawi na ulicy, bo Kowalski sobie na to nie może pozwolić, a ja chcę mieć takie auto, chcę się nim wyróżnić i mnie zupełnie ta utrata wartości nie przeraża.
No ale są takie modele, które no rynkowo naprawdę upadły nisko.
Tak, tak. Są takie modele.
<laughs> I na to też trzeba uważać.
Można... Volkswagen, firma, która generalnie nie kojarzy się za bardzo z autami luksusowymi. Miała podejście tak naprawdę do jednego luksusowego sam, samochodu w postaci właśnie Volkswagena Phaetona, Phaetona i w tym momencie tak naprawdę można zobaczyć, w jakich on jest cenach versus zakup versus to, co teraz jest oferowane.
Samochód dla ludu.
Na przykład luksusowy, no można powiedzieć śmiało, luksusowy Touareg Volkswagena.
Mhm.
Tak samo, no podzielił jakby ten los. Może nie aż tak bardzo, bo nie wszystkie silniki, ale też dysproporcja ceny zakupowej do kwoty, jaką można obecnie zobaczyć, jest ogromna.
No ale...
Także ta utrata...
No versus na przykład X pięć, no to w ogóle nie była ziemia, tak?
Tak.
Która dalej się broni nawet w tych najstarszych opcjach.
No oczywiście, że tak. Weźmy jeszcze na przykład Maserati.
O.
Maserati naprawdę pod względem zakupowym, a mhm. później powtórnej odsprzedaży, no jest, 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 cena jest naprawdę...
No myślę, że tutaj bije na głowę nawet Phaetona, tak? Bo ona w zakupie chyba z razy dwa.
Ja powiem, że jedyne, że tak powiem, co ostatnio kojarzę, co jest naprawdę bardzo tanie względem, i to po roku, to są elektryki.
Tak.
Zwłaszcza widziałem to na podstawie Audi e-trona, gdzie ta różnica między nowym a rocznym autem to są dziesiątki, a nawet setki tysięcy złotych.
Mhm.
Względem auta z małym przebiegiem wystarczy rocznego.
Jakby tam też wchodzą inne czynniki, no bo to yy, zakup takiego elektryka jako używanego, te dopłaty i tak dalej, i tak dalej, to osobny temat rzeka, ale masz rację, że to w tej chwili jest tak jakby gałąź rynku, która no dość mocno traci na wartości.
E Q S-y to są... Tak, dokładnie. Ten spadek, ten, ten spadek, ten spadek jest ogromny.
Nawet chyba bardziej jak te, jak te luksusowe, nie?
Ale no zobaczcie, przywołaliście wielokrotnie S-klasę i S-klasa względnie się broni, chociaż te najstarsze też tam miały te problemy z pneumatyką i innymi rzeczami, to też się tak kojarzymy, takie leżące na glebie, ale Maybach, to też jest to, co mówiliśmy, tak? No tak już samemu jeździć tym Maybachem, samemu jeździć Rolls Royce'em bez kierowcy. Sami kiedyś sprzedawaliśmy takiego Rolls Royce'a i pamiętam jak dziś pytanie klienta, który zadał, czy to wypada jeszcze prowadzić go samemu? To są tego typu dylematy, tak?
Prawda? Jak już jest pasjonatem motoryzacji, to wiadomo, no pojeździłbym, przycisnąłbym, zobaczył, jak się jeździ.
No.
No ale takim samochodem, no to, to, to aż nie wypada być, wypada być wożonym, prawda?
No.
Zresztą ta przestrzeń z tyłu, która jest przeznaczona właśnie do tego, żeby tak komfortowo e, podróżować, to predestynuje do tego jednak, żeby osoba, która zakupuje, w bardziej komfortowych warunkach jechała, versus emocje, które są sprowadzane na takiego samochodu, no są nietuzinkowe.
Mhm.
Na pewno.
Czyli co, luksusowe samochody to przede wszystkim,
Zasobność portfela to jest przede wszystkim status.
czyli status, okazanie swojego statusu.
Mhm.
Chyba w Polsce druga rzecz po nieruchomości, tak? Pierwsza to jest nieruchomość.
Tak.
Dom, mieszkanie i druga to jest nawet bardziej, w większej ilości osób pokażesz się samochodem niż w niektórych kręgach, śmiem twierdzić, szczególnie ludzi na świecznikach, jakichś influencerów, ten samochód jest bardziej niż nieruchomość.
Pokaż się. Mhm.
Bo jego w większej ilości miejsc widać.
Oczywiście. Jeżeli prowadzisz też, no to zresztą to pokazuje jakby, jeżeli bierzesz też ludzi takich show biznesu, no to pokaże też jego, jego zaradność, jego, jego właśnie tą przebojowość i wszystko to, co może się odzwierciedlać to samochód, w którym się porusza.
Mhm.
On też musi być w jakiś sposób na pewno jego wizytówką. No ten luksus jest z tym powiązany, bo jednak personalizacja samochodów tych droższych, luksusowych jest o wiele większa, niżeli tych wszystkich seryjnych samochodów, z którymi mamy do czynienia na co dzień, tak?
Bo to nie problem podwoić wartość za, e, katalogową, pierwotną wyposażeniem takiego auta.
Konfiguracją, tak, na pewno.
Absolutnie żadna. Absolutnie żadna.
Także, czyli co? Przede wszystkim spełnienie marzeń, symbol statusu.
Mhm.
Wygoda, no i chęć posiadania przede wszystkim czegoś, co jest stworzone specjalnie dla ciebie, tak?
Mhm.
To są te, to jest ten luksus, za który się płaci.
Czyli samochody luksusowe to sposób wyrażania siebie.
No poniekąd tak.
Poniekąd.
Na pewno. Na pewno.
Poniekąd tak.
Chcecie siebie wyrazić? Stać was? Kupujcie samochody luksusowe, czemu nie? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć.
Cześć.